Siemka, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowym odcinku z tak naprawdę nowej serii. Tak, dostałem ostatnio pod odcinkiem pytanie od widza, czy mógłbym nagrać poradnik o tym, jak grać koszmarem, ponieważ zakupił on sobie ostatnio tą postać, no i niezbyt wie, jak to zrobić, więc prosił mnie o radę. A oczywiście służę pomocą, chętnie to zrobię, pomimo tego, że widzimy tutaj łupa grającego Jake Parkiem, że myślę, że on będzie trochę wyspecjalizowany, tak samo jak Yuki. Gramy na 16 randze, ponieważ nie grałem bardzo, bardzo, bardzo dawno, dlatego ta ranga nie jest zbytnio wygórowana. No i jestem ciekawy, czy po prostu to będą jakieś takie nubki, czy może to są właśnie osoby takie jak ja, czyli że dobrze grające, ale dawno nie grające. Zobaczymy. Ojeju, czerwony las. Ja nie mogę, jak ja nie lubię tej mapy. No dobra. Dobra, może nam się jakoś uda, może jakoś przeżyjemy. Ogólnie dostałem właśnie to pytanie i postanowiłem zrobić serię. Z tego, że możecie zadawać w komentarzach mi różne pytania dotyczące właśnie jak grać daną postacią i ja będę pokazywał to na filmie, bądź różne jakieś takie challenge, że jakimi umiejętnościami mam grać, jaką postacią, może w ogóle bez umiejętności, no nie wiem, wykażcie się kreatywnością, tak? No i wiem o tym, że nie mam zbyt licznej widowni, przez co to nie będzie jakaś taka super częsta seria, bo nie będzie dużo tych pytań od dużej ilości osób, ale myślę, że w miarę gdy ten kanał się rozwinie, <clears throat> to będziemy mogli ładnie kontynuować tą oto serię. Ale no dzisiaj zaczniemy od pierwszego odcinka, od pierwszego pytanka, czyli po prostu jak grać Freddym Kruegerem. Ogólnie dobrałem sobie jako dar Memento Mori, to będzie taki jakby smaczek, ponieważ jest to Memento Mori tylko na ostatniego ocalałego. No i <coughs> przepraszam. No i po prostu no tak, to jest tak pod film, tak, że taki zwykły smaczek. No i tak, podstawowe umiejętności Freddy'ego Kruegera jest to zwykły atak. O, widziałem tutaj kolegę, o, kolega do mnie biegnie. Używa on zapewne mapy z tym dodatkiem, że po prostu on widzi mnie przez całą mapę, ja widzę jego, tak? Umiejętnościami Freddy'ego Kruegera jest <clears throat> Zwykły atak, który będzie utrudniony w moim przypadku, ponieważ... Czemu ja go widzę? W sensie... Nie wiem. Ponieważ mam nową myszkę, no i jeszcze tak niezbyt ogarniam to DPI, prawda? No ale robię co mogę, żeby jednak trafiać tych ludzi. To tak. Mamy atak naszymi super, hiper, uber szponami. Możemy także stawiać senne pułapki. Polegają one na tym, że gdy ofiara jest w świecie snu i wejdzie w tą pułapkę, dostaje ona spowolnienie. Możemy mieć też do nich różne dodatki, takie jak na przykład, że on się poddał? On się poddał. Po prostu się poddał. Ale to było słabe, w sensie oni już mają tak przerypaną sytuację teraz. Grają bez jednego zawodnika od początku gry tak naprawdę. No. W każdym bądź razie mamy te senne pułapki podczas tego, gdy ofiara jest w świecie snu i wejdzie w tą pułapkę, dostaje spowolnienie. No i jest też komunikat dźwiękowy dla mnie, przez co po prostu znam jego położenie. Tutaj sobie zostawimy kolego. I teraz, gdy on walnie tą paletę, ja ją rozbiję. I on powinien dostać slow-mo, ale coś tak średnio to wyszło. No dobra. Jakby chciał nas lupować, to tu jeszcze to walnijmy. Kolejną umiejętnością tej oto postaci jest teleportowanie się... O, widzieliście, to właśnie ktoś wszedł w senną pułapkę. Jest teleportowanie się do silników. Czyli po prostu podczas tego, gdy minie dany okres czasu od teleportacji, możemy to znowu zrobić. Albo po prostu możemy udawać, że się tam teleportujemy i wtedy z silnika tryska krew. A, o, rozwali mi ruinkę. Z silnika tryska krew, a survivorzy myślą, że się tam teleportuje, przez to uciekają od tego silnika, tak? No dobra. To jest taka cała teoria tej postaci. Teraz skupmy się bardziej na komentowaniu giereczki. Ten Jake Park, czy jest taki dobry, jak myślałem? Nie. Ale jakoś mocno słaby też nie jest, trzeba przyznać. Mamy już w plecy ruinę. Znaleźli totem, zniszczyli ją. No ale no, myślę, że sobie poradzimy pomimo tego. O, i tutaj był kolega siu, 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 siu i tutaj jest, cześć. A nawet koleżanka. <laughs> Po prostu rzuciłeś tą paletę, nie będziesz mnie lupować, ani nic w tym stylu, naprawdę. W sensie, serio? Bang! Ej, co jest? W sensie, co ty zrobiłaś?
Co ty zrobiłaś? Coś się chyba zamąciłaś, coś się zaplątałaś. No ale z korzyścią dla mnie, tak? Ojej. Lecimy do tego haka i od razu lecimy do silnika obok. Go szybko skontrolować. Wieszamy. Możemy postawić pułapkę przy osobie wiszącej. Jakby... O, cześć. Jakby ktoś podchodził do tej pułapki, to po prostu... Znaczy podchodził uratować ocalałego, to po prostu wejdzie w pułapkę. Przez co będziemy chwileczkę szybciej wiedzieć o tym, że ktoś chce zdjąć naszą ofiarę. No i tak, o tutaj, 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 tutaj. I ona teraz może myśleć, że ja się tam teleportuję. Chociaż nie, w sumie nie gra takiego baita. To nie, nieważne, nie było tematu. Tutaj, tutaj. I się budzisz? No ale co z tego, że się wybudzisz, skarbie? Co z tego, że się wybudzisz, skoro dostajesz strzała i leżysz, po prostu leżysz, nie masz szans z potężnym Freddym Kruegerem. Tu hak rozwalony po koledze, który się poddał. Niemiło, niemiło, bardzo nie polecam tego zachowania. No ale cóż zrobisz, no nic nie zrobisz. Bang. Nie zrobili żadnego silnika, chciałem wam pokazać, jakie mam perki. Właśnie jeden jest związany z tym, że podczas tego, gdy survivorzy naprawił silnik, moja prędkość ruchu jest zwiększona. Ale no, coś tak niezbyt im to wychodzi. Kolejnym takim... O, widzieliście? O, i dostałem wcześniej informację, że ktoś się uratuje. Kolejną takim perkiem, który posiadam. Nie, no nie będę taki zły, nie będę cię wieszał, bo to było unlucky akurat. A ty kurde, a ty skubańcu. Dobra, ją tu zostawimy, niech sobie leży. Kolejnym perkiem jest to, że im więcej razy powieszę survivorów, tym dłużej oni będą otwierać bramy. Nie widziałem go tu? A tutaj. Dobra, nieważne. Tym dłużej oni będą otwierać bramy. To znaczy, przepraszam za czat, zaraz odpiszę spokojnie, jestem taki chamski. No, złapa! Widzieliście to? Widzieliście ten bóg? Widzieliście ten bóg? Widzieliście? Złapałem ją za frak i pomimo tego ona zniszczyła hak i się wytaraskała jakby? No nie wiem, ale to było słabe, w sensie... No nie polecam, nie polecam giereczki, nie, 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 nie. Ale to był beznadziejny bóg, taki podstawowy tak naprawdę. Ja nie mogę, ale przypał. No dobra, zostawmy tu sidełka, jakby chcieli od razu po uratowaniu z haka uciekać przez okno. No, nieładny bóg, a mi się nie podobało. A, no ale dobra, złapaliśmy ją w każdym bądź razie. Słyszycie?
Słyszę was. O nie, słyszycie po prostu, dobra. Siup, bum. I tak, po prostu im więcej razy powieszę obsesję, tym dłużej uciekinierzy będą otwierać bramy. Kumulatywny bonus, oczywiście jest to 16 sekund i działa on na wszystkich, za wyjątkiem obsesji. Ale że obsesja sobie postanowiła się poddać, no to wszyscy mają po prostu utrudnioną otwieranie bramy, tak? Jest to ta taka łapka, bang, którą widzicie w prawym dolnym. No i jak widać mam na razie dwa tokeny na niej z maksymalną ilością bodajże 4? Chyba tak. Dobra, gdzieś tutaj widziałem alerta. Dokładnie takiego. Ja nie mogę nawet pokazać, jak się teleportować do silników, jak zostawiać ładne pułapki, żeby oni w nie wpadali i w ogóle, wiecie, tak grać psychologicznie, taktycznie. No bo oni po prostu wchodzą mi pod łapy, tak? Po prostu... A, dlaczego? Leż, leż i po prostu nie wstawaj. Znaczy wstawaj, właśnie może ktoś cię podniesie. Przeteleportujmy się tam. I na przykład... O, dobra, nieważne. Jeżeli ktoś naprawiłby tamten silnik, ja zacząłbym się do niego teleportować i przerwał teleportację tak jak teraz, on by widział, że z silnika... O, Dead Hard, szanuję. Że z silnika leci krew. No i po prostu by zaczął uciekać, tak? Ale że nikogo tam nie było, bo koleżanka akurat tutaj postanowiła ratować Jake'a, no to by ten bait nie wyszedł. No cóż. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzieś na haczyk. Tutaj na górze, czy tu na dole. Dobra, chodźmy na dół. O, cześć. No i widzicie, ja nie muszę na nich kampić, nie muszę ich tunelować, nie muszę robić... Oj. Uda mi się? Nie uda mi się. No ale dobra. Nie muszę robić absolutnie niczego, a oni po prostu podchodzą mi tak pod nóż, co nie? Po prostu... A, dobra, chodź, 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 nie będę ją gonił, już pierdzielę. Ciebie powiesimy w piwnicy i tyle. Nie zrobili żadnego silnika. Znaczy, wziąłem takie dodatki, które powodują, że gdy moje ofiary są w świecie snu, tym wolniej po prostu wykonują różnorakie akcje, jak leczenie się, sabotaż. No po prostu... Ach. Leczenie się, sabotaż i tym podobne, tak? To jest jeden perk, a drugi... I on znacznie zwiększa, w sensie tą karę, a drugi nieznacznie zwiększa, aczkolwiek też zwiększa i powoduje właśnie, że gdy uciekinier zepsuje jakiegoś skillchecka, tak jak teraz widzieliście, zepsuła leczenie, może zepsuć silnik i różne takie, to będę ją wtedy widział na bodajże 4 sekundy. Będę po prostu widział jej pozycję na mapie.
Jej aurę, tak? No i co? I ona sobie teraz tutaj walczy na górce. A ja postawiłem sidełka tak na wszelki wielki. No i sobie tak będziemy teraz chodzić wokół silnika. O! Cześć, Jake. Właśnie myślałem, że będziesz robił jakiś silnik, jakieś punkty będziesz sobie expił czy coś. Ale widzę, że postanowiłeś siedzieć po prostu w kącie. Dobra, dobra, kto co lubi, ja ci nie będę mówił, jak masz żyć, jak masz grać, tak? Ja nie mam z tym problemu. Będziesz biegł po nią? Będziesz po nią biegł. Kończymy już giereczkę? Kończymy! Kończymy! Zrobiliście okrągłe 0 silników, naprawdę gratuluję. Jest to powalający wynik. No dobra, czekaj, czy ja go jeszcze gdzieś doniosę? Doniesiemy go na ten hak na spokojnie. No. Jest to powalający wynik. No i tak w skrócie, tak naprawdę, jak grać tym koszmarem, bo nie były to za wysokie rangi, nie pokazałem tego zbytnio. Po prostu, jeżeli chcemy tak jakby zabezpieczyć dany teren, stawiamy parę sideł. Na przykład w grze końcowej może to być zastawienie, załóżmy, 3 sideł pod bramami wyjściowymi i wtedy, jeżeli ktoś będzie chciał do tej bramy podejść, my to zauważymy wcześniej i go po prostu dogonimy, złapiemy, zabijemy, tak? Możemy robić też fake teleportację, czyli jeżeli gonimy danego uciekiniera i domyślamy się, że przy danym silniku majstrują, nie mogę się wysłowić, majstrują inni survivorzy, możemy po prostu zbejtować teleportację, czyli przytrzymujemy ten przycisk jak najdłużej się da i w ostatnim momencie go po prostu puszczamy, żeby ci pomyśleli, że się do nich teleportujemy. No i tak, mieliśmy Noeda, czyli tak na wszelki wypadek, oj, coś ścięło, okej. Czyli tak na wszelki wypadek właśnie, jeżeli by im się udało te wszystkie silniki zrobić, chcieliby uciec i w ogóle, no nie zrobili żadnego, więc to się absolutnie nie przydało. Ogólnie ten perk się rzadko przydaje, ale ja nie mam ich za dużo, więc po prostu go wziąłem tak for fun, że tak powiem. Jest ta paląca potrzeba, kumulatywny bonus 4% do prędkości podczas tego, gdy naprawię silnik, ruinka do spowolnienia, zapamiętaj mnie, które właśnie oznacza to dłuższe otwieranie bram, cyprysowy Memento Mori, żeby dać smaczku, ale go nie wykorzystałem, bo nie było jak, bo po prostu wisieli sobie wszyscy. No i tutaj te addony, które mówiłem, do spowolnienia po prostu moich wrogów będących w czasie snu. Więc po prostu, podsumowując, zostawiajcie pułapki przy taktycznych miejscach, okna, palety, silniki, dojścia do silników, dojścia do survivorów.
Róbcie baity po prostu podczas gonitwy, a jeżeli powiesicie kogoś i nie chcecie przed nim kampić, a chcecie od razu zwiedzić drugi koniec mapy, teleportujcie się do najdalszego silnika i wtedy pomału idźcie, patrolując mapę, w stronę osoby, która będzie zaraz zdejmowana. Ponieważ no, w tym czasie powinni już go zdjąć, tak? No, mam nadzieję, że taki krótki poradniczek się przydał. Tak jak mówiłem, perków za dużo nie mam. Mam je na wysokich poziomach, ale mam ich bardzo mało, przez co po prostu wziąłem Noeda. Żeby nie było, że jakiś nubek czy coś, no po prostu i tak się nie przydał i tak, tak? Dobra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby pisać różne propozycje, różnych challenge'y, różnych morderców, którymi mogę grać. Mam takich morderców. O, tutaj przedwczoraj wszedł Oni. Tak myślałem nad zakupem go, ale w sumie średnio podoba mi się ta postać, więc chyba jednak tego nie zrobię. Czyli możecie wybierać wszystkich morderców poza dokładnie tymi. No i może Ghostface'a, bo jestem ciulowy, ale jeżeli chcecie, to tak się pośmiać trochę z mojej rozgrywki, no to nie ma problemu. Okej, dzięki za odcineczek, dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym. Narazka!